Piotruś, ułóż zadanie dla chłopców. Ułóż z klocków dowolny wzór. Taki, aby składał się z trzech rzędów klocków i z różnych kolorów klocków. Obserwujemy, ile jest klocków, jakiego koloru, w którym rzędzie. Mhm. Marko i Kacper układają teraz taki sam wzór klocków. Piotruś, czy chłopcy dobrze ułożyli wzór?
Tak.
Mhm. A teraz weźcie lusterka i sprawdźcie odbicie lustrzane tego zbioru. Marko i Kacper sprawdzają u Piotrusia, u siebie, u siebie również. I Piotruś również sprawdza wzór. Co widzi w lusterku?
Odbicie.
Odbicie lustrzane. U siebie również sprawdź. Odłóż lusterko i dodaj do swojego wzoru dowolne klocki w dowolnym układzie. Kacper i Marko sprawdzą lusterkami, co ułożył Piotruś, i taki sam wzór ułożą u siebie. Następnie Piotruś weźmie lusterko i sprawdzi wzór ułożony przez chłopców. Czy zgadza się z wzorem ułożonym przez ciebie?
Tak.
Liczba i kolor klocków jest taka sama
Tak.
oraz układ również. Marko i Kacper mogą jeszcze raz sprawdzić wzór ułożony przez, przez Piotrusia, czy jest identyczny z ułożonym przez Was.
Tak.
Zgadza się.
Widać sądzice stamtąd.
Odbicie lustrzane zdradza nam, co jest z tyłu wzoru. Kamil, ułóż zadanie z klocków dla kolegów. Ułóż murek, wykorzystując różne kolory klocków. Murek niech się składa z trzech pięter, trzech rzędów. Dominika i Piotruś obserwują dokładnie i liczą, jakie klocki w jakim układzie mają ustawiać. Kamil, ile klocków jest w jednym rzędzie?
Trzy.
Trzy klocki. Sprawdźcie w lusterku Piotruś i Dominika układ odbicie lustrzane swojego wzoru. Co widać?
Od, y, murek ten sam.
Ten sam murek Kamil też swój sprawdzi.
Ładny.
Oj, popraw. Co widzisz?
Murek odbicia.
Ten sam murek. Zacząłeś układać z tyłu dodatkowy układ klocków, który zaraz Dominika i Piotruś również ułożą. Dodaj jeszcze, aby utrudnić wzór. Wyrównaj klocuszki. A teraz Piotruś i Dominika lusterkami sprawdzą, co Kamil ułożył z tyłu. Policzą dokładnie klocki i ułożą w taki sam układ klocków. Piotruś już sprawdza, czy układ się zgadza. Dołóż jeszcze raz, raz lusterko. Przez chwilkę potrzymaj tam za Kamilę wzorkiem, za Kamila murkiem. Zgadza się?
Tak.
Dominika również weźmie lusterko i sprawdzi, czy tak samo ułożyła klocki. Zgadza się?
Tak.
Teraz Kamil sprawdzi, czy Piotruś i Dominika ułożyli taki sam wzór.
Piotr, Piotr dobrze.
Ojej, popisałem.
Dominika dobrze.
Dziękuję.
Kali rozwali swój mur.
Pomachajcie do kamery. Kacper, ułóż wzór z klocków dla kolegów.
Wzór niech składa się z kilku rzędów i z kilku kolorów klocków. Koledzy układają taki sam układ klocków. Liczą dokładnie ilość rzędów, ilość klocków w rzędzie oraz kolory.
Już.
Sprawdźcie w odbiciu lustrzanym swój wzór.
O, mur.
Kacper również sprawdzi swój wzór.
Murek.
Co widać w lustrze?
Taki, to odbicie lustra. Murek. Murek.
Murek, odbicie lustrzane, taki sam wzór. Kacper następnie weźmie jeszcze dodatkowe klocki i dołoży do swojego murku.
A ja wiem jakie.
Na razie nic nie róbcie. Kacper poprawi swój wzór. Chłopcy sprawdzają w lustrze. Jeszcze raz Marko sprawdza, co widzi w lustrze. Tak, aby pani również zobaczyła. Tak. Dziękuję. Kamil układa również klocki i sprawdza, co widzi w lustrze u Kacpra.
Murek.
Dołożone klocki i również u siebie dokłada klocki. Poprawiasz wzorek, poprawiasz murek. Kacper, czy Kamil dobrze układa wzór?
Źle.
Gdzie powinien dodatkowe klocki ułożyć?
Tył, tył.
Bliżej siebie oczywiście. Tak działa odbicie lustrzane.
Lustrzane.
Marko, poczekaj. Sprawdź teraz. Jeszcze raz odbicie lustrzane Kacpra układu i spójrz na swoje, na swój układ, na swoje klocki i już nie w lustrze. A teraz Kamil sprawdzi u Kacpra i sprawdzi, czy ma ten sam układ. Jak dołożycie lustro, to co widzicie teraz w odbiciu lustrzanym?
Od murek.
Murek, a czy widzicie dodatkowe klocki?
Tak, takie dwa.
Ale po której stronie?
Po z tyłu.
Z tyłu, po drugiej stronie swojego murku. Teraz Kacper sprawdzi z, z lusterkiem.
W odbiciu lustrzanym widzisz układ kolegów
Dobrze.
i układ Julii.
Dobrze.
Natomiast dołóż do swojego wzoru lustro. Co widzisz w odbiciu lustrzanym?
Dodatkowe klocki.
Murek. A czy widzisz dodatkowe klocki?
No.
Jak tak?
Tak.
Po której stronie?
Po mojej.
Czy teraz widzisz? Nie widać, prawda?
No.
A jak przestawisz lusterko, widać.
Mhm.
Po tej samej stronie, od twojej strony, czy po drugiej?
Po drugiej.
Od drugiej strony. Taki charakter ma odbicie lustrzane.
Lustrzane.